Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj mamy test dysku Transcend, dysku N V M E, dysku P C I E X cztery dwieście dwadzieścia S. Jest to sukcesor dysku sto dziesięć S, który jakiś czas temu pojawił się na rynku i do tej pory jest w sprzedaży. Teraz mamy jego następcę. Czy szybszy, czy lepszy, czy lepszy stosunek ceny do wydajności niż w przypadku sto dziesięć S? O tym przekonamy się w dzisiejszym odcinku. Ten dysk jest skierowany do zastosowań domowych, do Waszych domowych pecetów, więc zobaczymy, czy faktycznie opłaca się go kupić tak, jak producent twierdzi. Przyjeżdża do nas w takim plastikowym blistrze, coś jakbyśmy szli w supermarkecie i ściągali sobie jakieś produkty z wieszaków. Tak wygląda niestety. Znaczy, nie mówię niestety, ja nie jestem zwolennikiem takich opakowań, bo mi się właśnie kojarzą z supermarketem. Aczkolwiek nie jest to nic złego, bo producent oszczędza te parę centów, przez co może nam zaserwować lepszą technologię dysku samym, czy nie? Kończąc dywagację, moi drodzy, o opakowaniu dysku, które jest absolutnie nieważne, bo nie wpływa w żaden sposób na naszą, na naszą, na wydajność dysku S S D, otrzymujemy taki dysk S S D, jak powiedziałem, N V M E, P C I E, X cztery o długości w standardzie dwadzieścia dwa osiemdziesiąt, czyli osiemdziesiąt milimetrów długości, osiem gramów wagi. Dysk oparty na kościach trzy D NAND T L C e, Microna. Mamy go dostępnego na rynku w trzech rozmiarach: dwieście pięćdziesiąt sześć, pięćset dwanaście, czyli ten, który aktualnie tutaj widzicie, i jeden terabajt. Nie ma sto dwadzieścia, nie ma dwóch terabajtówki, półtorej terabajtówki. Te trzy pojemności są na rynku. Linki do każdej z nich, do każdego z nich znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem, żebyście mogli sobie wyklikać i zobaczyć, ile on aktualnie kosztuje. Kontroler, który tutaj producent zastosował, to Silicon Motion S M dwadzieścia dwa sześćdziesiąt dwa E N, czyli nowszy model niż w przypadku sto dziesięć S, czyli poprzednika dwieście dwadzieścia S. Powiem Wam teraz o szybko o parametrach, ale tylko pięćset dwanaście, bo ją trzymam w rękach. E, więc zainteresowani wydajnością dwieście pięćdziesiąt sześć i jedno terabajtówki odsyłam do linków pod filmem. Niniejszy S S D ma odczyt sekwencyjny na poziomie trzy i pół tysiąca megabajtów na sekundę, zapis sekwencyjny dwa tysiące sto megabajtów na sekundę, dwieście dziesięć tysięcy operacji na sekundę przy odczycie i trzysta dziesięć tysięcy operacji na sekundę przy zapisie. Wspiera takie technologie jak kodowanie L D P C, Write Engine i A G C. Producent szacuje jego żywotność na czterysta T B W. Jest to wynik przeciętny, patrząc na aktualne dyski, ale nie jest to zły wynik. Umówmy się, dużo dysków, dużo tanich dysków ma dużo słabszą tą T B W. Szacuje też producent około półtora miliona godzin bezawaryjnej pracy, więc całkiem sporo. Do tego ma pięcioletnią gwarancję. Moi drodzy, ten dysk różni się od swojego poprzednika sto dziesięć S. Kontrolerem to już wiecie, pamięciami to już wiecie, teraz Wam powiedziałem. I dołożono do niego pamięć cache D D R trzy o pojemności pięćset dwanaście megabajtów, więc jest duża szansa, że ten model będzie dużo szybszy od swojego poprzednika, a przynajmniej będzie utrzymywał parametry, które zadeklarował producent, bo to są dosyć dobre i wysokie parametry zapisu i odczytu. Koniec gadania, zabieram Was na stanowisko testowe i zobaczmy, jak ten dysk się sprawuje na pustaka, czyli pusty, bez żadnych zapisanych plików oraz przy zapełnieniu siedemdziesięcioprocentowym. Zobaczymy, czy zwolni, czy nie zwolni i podsumujemy sobie jego wydajność lub jej brak. Widzieli, widzieli, wyciągnęli wnioski? Dobrze, ja opowiem, bo e, odciążę Was od tego. Moi drodzy, całkiem niezłe zapisy i odczyty sekwencyjne. Naprawdę trzyma poziom deklarowany przez producenta, czasami je nawet przewyższając, więc bardzo dobry wynik. Też niezłe e, momentami zapisy próbek cztery K. Czasami jest tak, że przy zapełnieniu szczególnie on troszeczkę zwalnia i na to nic nie poradzimy. Natomiast nie jest to jakieś spowolnienie, które byśmy odczuli w normalnej pracy, zakładając ten dysk jako dysk systemowy do naszego komputera domowego. Nie jest to dysk dla profesjonalisty, nie jest to dysk dla półprofesjonalisty. Tam stosuje się, w takich pracach stosuje się zupełnie inne dyski, też w innym pułapie cenowym, bo to należy powiedzieć. Ten dysk kosztuje około trzysta dziewiętnaście złotych. Więc uważam, że jak na pięćset dwanaście gigabajtów jest on bardzo dobrze wyceniony. Chyba jeden z najtańszych pięćset dwanaście N V M E, które, która ma tak wysokie parametry zapisu i odczytu sekwencyjnego. Więc jeżeli ktoś szuka właśnie do swojego komputera pięćset dwanaście, dosyć szybkiej pięćset dwanaście, to zdecydowanie go mogę polecić. Dlatego też ode mnie otrzymuje moją rekomendację. Również ma bardzo dobre wyniki temperaturowe. Nie przekroczył pięćdziesięciu stopni podczas pełnego obciążenia, długotrwałego kopiowania i tak dalej.
i tak dalej, wszystkie operacje, które na nim wykonywałem, w porównaniu do mojego Plextora, który w spoczynku osiągał pięćdziesiąt pięć stopni, ten w spoczynku osiągał trzydzieści pięć, trzydzieści dwa stopnie, więc bardzo dobry wynik. Wszystko oczywiście zasługa kontrolera, który jest tutaj zastosowany, bo pamiętajcie, że w dyskach M dwa najbardziej nie grzeją się kości pamięci, które są na dysku M dwa, a najbardziej właśnie grzeje się i daje nam w kość kontroler. Dlatego te wszystkie radiatory, które się montuje na dyskach M dwa, mają za zadanie głównie właśnie schłodzić kontroler, a nie kości pamięci. Pamięci przy okazji, ale głównie grzeje się tutaj kontroler. Jak już Wam powiedziałem, dysk przy zapełnieniu siedemdziesięciu procent zwalnia, ale zakładając go do naszego domowego komputera i używając jako dysk systemowy, na którym zainstalowany mamy system operacyjny, nie odczujemy tego, ponieważ w takim przypadku zdecydowanie przeważa odczyt z dysku, który nie zwalnia po zapełnieniu przy siedemdziesięciu procentach, a nie zapis, który zwalnia w tym przypadku po zapełnieniu w siedemdziesięciu procentach. Więc miejcie to na uwadze. I ode mnie to tyle z tego szybkiego, taki wyszedł, testu dysku N V M E firmy Transcend dwieście dwadzieścia S. Transcendowi zdecydowanie udał się ten następca sto dziesięć. sto dziesięć nie miała cache'a, miała wolne zapisy i była źle wyceniona. Tutaj mamy wszystko odwrotnie. Szybki dysk, dobry odczyt, dobry zapis i bardzo dobra cena. Więc zdecydowanie Transcendzie idź w tą właśnie stronę, przynajmniej na polskim rynku, bo tak masz szansę tutaj zaistnieć i zagościć w komputerach użytkowników. Ode mnie to tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie tego testu, recenzji i prezentacji Transcenda dwieście dwadzieścia S dysku N V M E, szybkiego, pojemnego, jak kupicie terówkę, i dobrze wycenionego. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pozdrawiam Was, Video Blog Tech.